Dzień dobry, starszy sierżant Paweł Łyko, oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji w Sztumie. Wczoraj wieczorem oficer dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Sztumie otrzymał zgłoszenie o zderzeniu się dwóch pojazdów w Dzierzgoniu. Na miejsce zostali skierowani funkcjonariusze posterunku policji w Dzierzgoniu. Po przybyciu mundurowych na miejsce okazało się, że kierujący osobowym Fordem czterdziestodziewięcioletni mężczyzna podczas manewru wymijania uderzył w prawidłowo jadącego osobowego Volkswagena kierowanego przez dwudziestodwulatka, mieszkańca powiatu sztumskiego. Kierujący dwudziestodwulatek był trzeźwy. Z kolei sprawca kolizji czterdziestodziewięciolatek znajdował się w stanie nietrzeźwości. Badanie na zawartość alkoholu w jego organizmie wykazało blisko dwa promile. Na miejsce wezwano również zespół ratownictwa medycznego, który zabrał poszkodowanego dwudziestodwulatka do szpitala. Jak się później okazało, poszkodowany mężczyzna nie odniósł żadnych obrażeń ciała. czterdziestodziewięciolatek, mieszkaniec powiatu kwidzyńskiego, został zatrzymany oraz stracił prawo jazdy, a za kierowanie pojazdem znajdując się w stanie nietrzeźwości odpowie przed sądem. Za popełnione przestępstwo mężczyźnie grozi kara do dwóch lat pozbawienia wolności. Policjanci przypominają, że każdy kierowca, który wsiada za kierownicę będąc pod wpływem alkoholu, nie tylko łamie prawo, ale stanowi także ogromne zagrożenie na drodze nie tylko dla siebie, ale również dla innych uczestników ruchu drogowego.